Storybox przedstawia Jane Austen, Duma i uprzedzenie. Czyta Lena Szymszajner. Rozdział pierwszy. Pani Bennet była w doskonałym nastroju. Właśnie dowiedziała się, że pewien bogaty człowiek, pan Bingley, wynajął największy dom w jej sąsiedztwie. A dlaczego jest to dla nas tak dobra wiadomość? Spytał pan Bennet. Chciał poczytać gazetę i był coraz bardziej zmęczony rosnącą ekscytacją żony. Och, drogi mężu! Krzyknęła pani Bennet. Bo samotny mężczyzna, któremu się powodzi, z pewnością będzie chciał się ożenić, a my mamy 5 córek. Pan Bennet odchrząknął. Rozumiem, odparł, uśmiechając się do swojej drugiej, najstarszej córki, Lizzie. Bennetowie mieszkali w domu zwanym Longbourn. Nie był to ani największy, ani najmniejszy dom we wsi. Pan Bennet był spokojnym i szanowanym człowiekiem. Pani Bennet była natomiast pełna życia i miała tylko jeden cel – wydać wszystkie swoje córki za mąż.